Witajcie ciekawscy! Charles Manson nakazał swoim wyznawcom, aby dopuszczali się czynów, których celem było wywołanie wojny rasowej. Kilku członków jego grupy, nazywanej rodziną, w sierpniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku w ciągu dwóch nocy odebrało życie siedmiu osobom, a jednym z celów stała się żona Romana Polańskiego. W marcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku trzydziestu dziewięciu członków Bramy Niebios, kultu zapoczątkowanego w latach siedemdziesiątych, połknęło tabletki, aby opuścić ten świat. Byli przekonani, że w ten sposób przeniosą się do statku kosmicznego obcych. Ale grupa Mansona czy Wrota Niebios to jedynie wierzchołek góry lodowej w temacie najbardziej szokujących sekt świata. Inne kulty mnożyły się jak grzyby po deszczu i dziś opowiemy o kilku najdziwniejszych przypadkach, o których być może nigdy wcześniej nie słyszeliście. Gdzie powstały najbardziej nieprawdopodobne sekty? Kto je założył? W co wierzyli ich wyznawcy i do jakich czynów byli zdolni za namową duchowych przywódców? Zostańcie z nami do końca, by poznać odpowiedzi na te pytania, ale zanim zaczniemy, nie zapomnijcie o kliknięciu suba i włączeniu powiadomień. W Tokio każdego ranka miliony Japończyków metrem dojeżdżają do pracy i szkoły. Nie inaczej było dwudziestego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku, ale wtedy wydarzyło się też coś więcej. Pasażerowie trzech linii kolejowych, gdy zajęli swoje miejsca w wagonach, po chwili poczuli dziwny zapach unoszący się w powietrzu. Gdy pociąg ruszył, nieznośny odór nasilił się, a piekące opary drażniły oczy oraz gardła. Był to jednak dopiero początek, bowiem ludzie w przeciągu kilku minut dusili się, wymiotowali, niektórzy tracili wzrok lub doznawali paraliżu. Tamtego ranka kilkanaście osób poniosło śmierć, a niemal sześć tysięcy zostało rannych. Atak na tokijskie metro był akcją zorganizowaną przez grupę religijną Aum Shinrikyo. Jej wyznawcy umieścili w wagonach worki z toksycznym sarinem, substancją stosowaną w czasie drugiej wojny światowej, której opary w krótkim czasie porażają system nerwowy człowieka. Wspomniana grupa, której nazwa oznacza najwyższą prawdę, w późniejszych latach próbowała przeprowadzić jeszcze tego typu podobne akcje. Ale zanim o tym opowiemy, musimy wspomnieć, kim w ogóle byli. Sekta powstała w latach osiemdziesiątych, a na jej czele stanął Shoko Asahara. Mężczyzna twierdził, że jest Chrystusem, a jednocześnie pierwszym oświeconym od czasów Buddy. Głosząc swoje nauki, zyskał rzeszę zwolenników na całym świecie, a liczba jego wyznawców w pewnym momencie wynosiła nawet dziesięć tysięcy osób. Nauki Asahary na samym początku były wyłącznie duchowe, ale z czasem stawały się coraz bardziej brutalne. Guru przekonywał, że świat obróci się wkrótce ku trzeciej wojnie światowej, a gdy ta wybuchnie, tylko członkowie sekty dadzą radę przeżyć. Poza tym nakłaniał do przemocy i zamachów z użyciem środków chemicznych i biologicznych. To za jego sprawą worki z sarinem zostały umieszczone w wagonach metra, a kilka miesięcy później w podobny sposób próbowano rozpylić cyjanowodór. Ta akcja na szczęście zakończyła się niepowodzeniem. Zaczęły się masowe aresztowania wśród członków Najwyższej Prawdy. W ręce policji trafił także sam przywódca sekty, który w procesie otrzymał karę pozbawienia życia. Ci, którzy pozostali na wolności, przenieśli swoją działalność do podziemi, a kult przetrwał nawet do dnia dzisiejszego. Co więcej, według pewnych źródeł wciąż zyskuje zwolenników. Na kontynencie azjatyckim powstała także grupa wyznaniowa Chen Tao, co oznacza kult prawdziwej drogi. Jej inicjatorem był profesor z Tajwanu, który wierzył, że wszechświat ma cztery i pół biliona lat, a nasz układ słoneczny został stworzony przez wojnę nuklearną. Ogłosił również, że każdy człowiek ma trzy dusze oraz to, iż Bóg uratował ludzkość, przybywając na Ziemię w swoim statku kosmicznym. Co więcej, ma jeszcze raz powrócić na naszą planetę, ale żeby się z nim spotkać, należy przenieść się do miejscowości Garland w Teksasie. Wybór tego miejsca nie był przypadkowy, gdyż według przywódcy duchowego jego nazwa brzmiała jak Godland, czyli Ziemia Boga.
Na tym jednak jego wizje się nie kończyły. Profesor twierdził także, że Stwórca pojawi się na jednym z kanałów telewizyjnych w Ameryce Północnej trzydziestego pierwszego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku i zapowie, kiedy znów objawi się na Ziemi. Wyznawcy kultu prawdziwej drogi, zawierzając tym słowom, stosownie wcześniej wyjechali do Stanów Zjednoczonych. Jednak gdy we wspomnianym wcześniej terminie nic się nie wydarzyło, grupa zasadniczo uległa rozpadowi, a jej członkowie powrócili do Tajwanu lub starali się o status legalnego imigranta w Ameryce. Zupełnie inaczej ma się to w przypadku raelizmu, który wciąż wyznaje około sto pięćdziesiąt tysięcy osób na całym świecie. Kult został zapoczątkowany przez człowieka nazwiskiem Claude Vorilhon. W latach siedemdziesiątych porzucił karierę kierowcy wyścigowego, aby zostać przywódcą duchowym. A przyczyną takiej diametralnej zmiany w jego życiu był kontakt z pozaziemskimi cywilizacjami. Po tym incydencie pan Vorilhon spisał swoje przeżycia w powieści zatytułowanej Przekaz dany mi przez przybyszów z kosmosu. Już wtedy nie brakowało osób, które wierzyły w jego słowa, ale z czasem jego liczba wyznawców wciąż się powiększała. Obecnie mówi się, że raelizm jest nawet konkurencją dla scjentologii. Raeliści wierzą, że życie ludzkie zostało stworzone przez grupę kosmitów, przy czym pierwsi ludzie byli klonami, a my jesteśmy ich potomkami. Guru grupy przygotowuje wyznawców na ponowne przybycie statków kosmicznych na Ziemię. Raelianie nawołują również do miłości, zabawy, pokoju i tolerancji. Głoszą, aby dzielić się wszystkim z bliźnimi oraz to, że już wkrótce każdy będzie mógł podróżować w kosmos. A swoją drogą, w jednym z naszych odcinków możecie się przekonać, jakie jest naukowe podejście do tego tematu. Link do epizodu właśnie pojawia się na ekranie. Ale my wróćmy jeszcze do wierzeń raelistów. Dość istotną kwestią dla tego kultu jest klonowanie i jego wyznawcy twierdzą, że właśnie dzięki niemu człowiek może osiągnąć życie wieczne. Pod koniec lat dziewięćdziesiątych organizacja założyła nawet firmę zajmującą się tą dziedziną genetyki i twierdziła, że faktycznie udało im się sklonować człowieka. Do tego przełomowego wydarzenia miało dojść w roku dwutysięcznym, ale nigdy nie zostały przedstawione na to żadne naukowe dowody. Od klonowania przejdźmy do kultu czytania stóp, a dokładnie do japońskiej sekty noszącej nazwę Ho No Hana. Jej założyciel, multimilioner Hogen Fukunaga, oprócz tego, że twierdził, że jest reinkarnacją zarówno Jezusa Chrystusa, jak i Buddy, przekonał również, że badając stopy wyznawców jest w stanie zdiagnozować i wyleczyć wszystkie ich schorzenia. Guru wabił nowych członków sekty poprzez spotkania z celebrytami. Pokazywał się w towarzystwie tak znanych osób jak Bill Clinton, Margaret Thatcher, a nawet Matka Teresa. Przekonywał o swojej mocy uzdrawiania, a liczba jego zwolenników sukcesywnie rosła. W latach osiemdziesiątych wiele osób odwiedzało pana Fukunagę, licząc na cud. Warto jednak zaznaczyć, że niemal wszyscy otrzymali informację, że cierpią na poważne schorzenia oraz już wkrótce spotkają ich z tego powodu liczne nieszczęścia. Był oczywiście sposób, aby temu zapobiec. Według przywódcy duchowego należało wziąć udział w kosztownych sesjach uzdrawiających, zakupić drogie zwoje i inne gadżety, które odpędzą zło i wyleczą choroby. I faktycznie tak ludzie robili. Na przykład pewna kobieta wydała oszczędności swojego życia w kwocie ponad stu tysięcy funtów, bo uzdrowiciel pomógł jej córce w wyleczeniu chronicznej bezsenności. Niestety nie przyniosło to żadnego pozytywnego skutku. W innym przypadku sześćdziesięciolatkowi powiedziano, że zachoruje na nowotwór, jeśli nie zacznie uczęszczać na seminaria przywódcy sekty. Mężczyznę kosztowało to ponad sześćdziesiąt tysięcy funtów, a dodatkowym wydatkiem był zakupiony przez niego odcisk ręki guru, który ponoć miał pomóc w procesie leczenia. Z tym, że jak się wkrótce okazało, jego zdrowiu nic tak naprawdę nie zagrażało. Za działalnością grupy Ho No Hana krył się po prostu jeden wielki przekręt, a oszukani ludzie wkrótce skierowali swoje kroki do sądu. Posypały się pozwy i ponad tysiąc osób domagało się łącznie pięciuset milionów odszkodowania. Co więcej, działalnością sekty zainteresowały się też organy podatkowe i wyszło na jaw, że przywódca grupy nie zgłosił sporej części swoich dochodów, ponieważ twierdził, że czytanie stóp jest czynnością religijną niepodlegającą opodatkowaniu. Kolejnym dość nieprawdopodobnym przypadkiem kultu, który rozwinął się na wyspach południowego Pacyfiku, było czczenie mężczyzny nazywanego John Frum. Ruch zyskał popularność podczas wojny, kiedy tysiące amerykańskich żołnierzy stacjonowało w tamtych rejonach świata. Tubylcy byli pod takim wrażeniem potęgi armii posiadanych przez nią ton żywności i sprzętu, iż zaczęli czcić wojskowych jak prawdziwe bóstwa przynoszące bogactwo i dobrobyt. Wspomniany John Frum to po prostu wizerunek żołnierza, a jego wyznawcy budowali pasy startowe, aby więcej takich jak on przybyło na wyspy. Poza tym porzucano kościoły, szkoły, a nawet całe wsie, aby ruszać w pobliże terenów, gdzie stacjonowało wojsko i tam organizować uczty, tańce i rytuały. Na koniec dodamy jeszcze, iż takie postaci jak Wuj Sam czy Święty Mikołaj, o których opowiadali przybysze, były uważane za mityczne istoty, które również przynosiły bogactwo. Idąc dalej, jedną z sekt, która wzbudziła w ostatnim czasie najwięcej kontrowersji, była ta nosząca nazwę N X I V M. Została założona w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku, a swoją działalność zakończyła wraz z aresztowaniem lidera, Keitha Raniere'a, w dwa tysiące osiemnastym. Organizacja reklamowała się jako elitarna grupa wsparcia dla kobiet, a do jej szeregów starano się zwerbować słynne gwiazdy, jak na przykład aktorkę Emmę Watson czy piosenkarkę Kelly Clarkson. Te próby zakończyły się niepowodzeniem, ale faktem jest, że pod przykrywką firmy prowadzącej seminaria z rozwoju osobistego i zawodowego dla kobiet do grupy przyjmowano rzeszę innych członkiń. Były one nieświadome tego, że trafiając tam tak naprawdę stają się ofiarami, wobec których dopuszczano się czynów lubieżnych oraz przemocy. Szukając incydentów, do jakich dopuszczano się w N X I V M, było tak wiele, że jej założyciel grupy, gdy trafił w ręce F B I oraz przed oblicze prawa, otrzymał wyrok stu dwudziestu lat więzienia. Temat kultów i sekt jest niezwykle szeroki. Jak mogliście zauważyć, wzbudza też sporo kontrowersji i słynie ze swoich niezgodnych z prawem poczynań. Czy znacie inne przykłady tego typu organizacji? Która z przedstawionych grup wyznaniowych była dla Was najbardziej szokująca? Dlaczego Waszym zdaniem sekty zdobywają tak wielu wyznawców? Czekamy na Wasze opinie w komentarzach, a jeśli podobał się Wam ten odcinek, nie zapomnijcie o subie i łapce w górę, by nie przegapić naszych kolejnych filmów. Do usłyszenia wkrótce, cześć!